Jak wyglądałaby nowa trylogia Gwiezdnych Wojen, gdyby stworzył ją George Lucas? To pytanie zadaje sobie wielu fanów Star Warsów, niezależnie od tego, czy filmy stworzone pod okiem Disneya przypadły im do gustu, czy też nie. Z czystej ciekawości chciałoby się poznać plan zakończenia sagi w wersji człowieka, który wymyślił niesamowity świat w odległej galaktyce. Tak się składa, że oryginalne pomysły twórcy świata Star Wars na epizody od 7 do 9 są częściowo znane. A to w dużej mierze dzięki jego wypowiedziom oraz ludzi, którzy pracowali z nim nad pierwszymi wersjami scenariusza czy grafikami koncepcyjnymi, jeszcze przed sprzedażą Lucasfilm Disneyowi. Usiądźcie wygodnie, weźcie coś do picia, może też jakieś jedzonko i posłuchajmy wspólnie, co szykował dla nas George Lucas w trylogii sequeli. Zacznijmy od tego, że sam Lucas zdradził, że jego trylogia miała obracać się wokół tajemniczych istot, które kontrolują galaktykę poprzez moc. Lucas stwierdził, że w dużym uproszczeniu stworzenia te są mocą i określił je mianem Whillsów. Tutaj czas na cytat z George'a, który sam wytłumaczy wam to najlepiej. Epizody od 7 do 9 miały kręcić się wokół świata mikrobiotycznego. Istnieją w galaktyce stworzenia, które funkcjonują zupełnie inaczej od ludzi. Nazywam je Whillsami i to oni kontrolują świat. Żywią się mocą i komunikują z midichlorianami. Kiedyś tłumaczyłem to tak, że my, ludzie, jesteśmy dla Whillsów jak samochody. Dzięki nam mogą się poruszać po świecie. Jesteśmy dla nich swojego rodzaju pojemnikami. Whillsowie w dużym uproszczeniu są mocą. Oczywiście wielu fanów znienawidziłoby ten pomysł, tak jak znienawidzili Mroczne Widmo, ale przynajmniej historia Gwiezdnych Wojen zostałaby opowiedziana od początku do końca, tak jak planowałem. Koncepcja Whillsów towarzyszyła Lucasowi od samego początku jego przygody ze Star Warsami. Pierwsze szkice oryginalnej trylogii zakładały, że historia opowiedziana w filmach będzie przedstawiana w formie retrospekcji. Narratorem miał być R2-D2 opowiadający zmagania rodu Skywalkerów, które wydarzyły się kilkadziesiąt lat wcześniej, a której droid był świadkiem. Roboczy tytuł Gwiezdnych Wojen brzmiał zresztą Dzienniki Whillsów, więc cała historia opowiadana przez droida miała być częścią historii świata spisanej w archiwach tych tajemniczych stworzeń. Lucas ostatecznie zrezygnował z tej formy narracji i uprościł całą koncepcję mocy, ale jak sam podkreślił, Whillsowie pojawiają się w jego osobistych notatkach wielokrotnie. Jak widać, George nigdy tego pomysłu do końca nie porzucił i zamierzał do niego wrócić w trzeciej trylogii. O Whillsach nie wiemy w zasadzie wiele więcej. Zarówno w starym, jak i nowym kanonie pojawia się o nich jedynie kilka zdawkowych informacji. W jaki sposób kontrolowały wszystkie żywe stworzenia w galaktyce i czy miały wpływ na ich decyzje, jak wyglądały, czy miały fizyczną formę, jaką rolę odgrywają w tym wszystkim midichloriany.
Na te pytania nie znamy odpowiedzi. Moc wciąż pozostaje więc dla nas tajemnicą, a wygląda na to, że Lucas zamierzał nam dokładnie opowiedzieć, czym ona właściwie jest. Więcej wiemy o samych bohaterach nowej trylogii i ich losach w wersji Lucasa. Reżyser wielokrotnie podkreślał, że saga była opowieścią rodziny Skywalkerów i taka miała być do końca. Dzięki szkicom koncepcyjnym, które pojawiły się w oficjalnych albumach graficznych, a także zostały udostępnione w mediach społecznościowych przez współpracujących z Lucasem twórców, możemy bliżej przyjrzeć się postaciom, które miały zadebiutować w epizodach od 7 do 9. Przede wszystkim ważną rolę miała odgrywać ta dwójka młodzieniaszków, Kira i Sam. Jak widać, dziewczyna miała być rycerzem Jedi, natomiast chłopak wygląda na cwaniaka typu Han Solo. Biorąc pod uwagę mocny nacisk Lucasa na koncentrację historii wokół rodu Skywalkerów, spekuluje się, że mieli oni być potomstwem Luke'a lub Lei, a może nawet obojga. Patrząc na to, że wygląd Sama ewidentnie nawiązuje do Hana, prawdopodobnie był on synem Solo i Organy. Dziewczyna natomiast mogła być córką Luke'a. To nie zostało jednak nigdy potwierdzone, więc w tym przypadku obracamy się wokół teorii. Trochę więcej światła na te postacie rzucił Pablo Hidalgo z Lucasfilm Story Group, a więc człowiek odpowiedzialny za spójność kanonu Star Wars. Zdaniem Hidalgo, Kira we wczesnych draftach występowała pod jeszcze dwoma innymi imionami, a w trylogii Disneya po wielu zmianach ostatecznie stała się Rey. Ponadto Hidalgo dodał, że w zapiskach Lucasa syn Lei Hana miał przejść na ciemną stronę, a więc podobnie jak w Przebudzeniu Mocy. Aczkolwiek w wersji Lucasa mieliśmy ten proces przemiany bohatera zobaczyć w filmach, a nie poznawać go, gdy ten jest już po drugiej stronie barykady. Czy chodzi o wspomnianego wcześniej Sama, czy też drugiego syna, a może zupełnie inną postać, której Sam był jedynie wczesnym szkicem, tego nie wiadomo. Wiemy za to, kto przeciągnął młodego Solo na stronę Sithów. W filmie jednym z antagonistów miała być Darth Talon, Lady Sith znana ze starego kanonu Gwiezdnych Wojen. Pojawiła się ona na jednym ze szkiców koncepcyjnych, choć oczywiście jej wizerunek był znany już wcześniej dzięki komiksom serii Dziedzictwo. Lucas szukał zatem inspiracji w tworach Expanded Universe. Zadaniem Talon w Dziedzictwie było przeciągnięcie na ciemną stronę mocy Cade'a Skywalkera, odległego potomka Luke'a, który urodził się ponad 100 lat po bitwie o Yavin. Mielibyśmy więc niemałą korektę w ówczesnym kanonie Star Wars. Chyba że Lucas zamierzał zainspirować się historią Talon, ale samą postać nazwać inaczej i napisać od nowa. Z ciekawostek dodam tylko, że jeden ze szkiców sugeruje, że syn Hana i Lei, oprócz tego, że został przez Talon przeciągnięty na ciemną stronę, to stał się także prawdopodobnie kochankiem Lady Sith. Dobra, czas przejść do Luke'a Skywalkera. Podobnie jak w trylogii Disneya, Skywalker miał założyć Akademię Jedi i szkolić nowe pokolenie rycerzy, a następnie po latach zostać zdradzony przez jednego ze swoich uczniów, który przeszedł na ciemną stronę mocy i zniszczył Akademię. Pomiędzy Luke'iem a zbuntowanym uczniem wywiązała się walka. Zdrajca został ciężko ranny, ale zdołał uciec i poprzysiągł zemstę na swoim mistrzu. W przyszłości miał nosić strój i maskę wzorowaną na ubiorze Vadera, co miało jeszcze mocniej uderzyć w Luke'a i sprawić, by żył z przeświadczeniem, że wytrenował kopię mrocznej wersji swojego ojca.
Tym uczniem nie miał być jednak młody Solo. Tożsamość zdrajcy pozostaje tajemnicą. Niektórzy spekulują, że Lucas planował w tej roli obsadzić Darth Talon, która przed zostaniem Sithem miała być uczniem Luke'a. Sam Skywalker, czujący, że zawiódł, miał w ramach samopokuty udać się na odizolowaną od cywilizowanego świata planetę, na której znajdowała się świątynia Jedi. Luke zamierzał studiować w niej stare teksty zakonu, próbując znaleźć odpowiedź na pytanie, dlaczego poległ w misji stworzenia kolejnego pokolenia Jedi. Przebywając tak długo w samotności, miał nieco zdziwaczeć, a nawet być kuszony przez ciemną stronę mocy. To właśnie w tym momencie bohater miał pojawić się na ekranie po raz pierwszy w epizodzie 7, a z letargu, w jakim tkwił, wyrwać miała go Kira, którą Luke zgodził się szkolić w technikach mocy. Teraz rzućcie okiem na szkice koncepcyjne starego Skywalkera oraz planety, na której miał się ukryć przed światem. Oba te obrazki zostały zaakceptowane przez Lucasa. Jak sami widzicie, wątek Luke'a napisany przez Lucasa w dużej mierze został wykorzystany przez Riana Johnsona w Ostatnim Jedi. Oczywiście jest kilka różnic, a największą jest to, że główny bohater oryginalnej trylogii w wersji George'a miał zginąć dopiero pod koniec 9. epizodu. Potwierdził to sam Mark Hamill w wywiadzie dla IGN. Tutaj cytat z Hamilla. Wiem, że George zamierzał zabić Luke'a dopiero na koniec ostatniej części trzeciej trylogii. Wcześniej Luke miał wyszkolić w sztukach Jedi Leję. W dużym skrócie, poświęcenie Luke'a w ostatnim filmie miało mocno przyczynić się do ocalenia galaktyki. Jako ciekawostkę dodam, że oryginalny scenarzysta trylogii sequeli, który pracował nad skryptem z Lucasem, a więc Michael Arndt, miał ogromne problemy z postacią Skywalkera. W rozmowie z Entertainment Weekly powiedział: Czułem, że za każdym razem, kiedy wprowadzałem Luke'a do historii, kradł on cały film. Nagle przestawałeś przejmować się nowymi bohaterami, bo myślałeś sobie: o cholera, Luke Skywalker, jestem ciekawy, co teraz zrobi. Przypuszczam, że podobny problem miał J.J. Abrams, dlatego Luke w Przebudzeniu Mocy pojawia się dopiero na samym końcu filmu. Czy to lepsze rozwiązanie? Moim zdaniem nie, ale ocenę tej decyzji pozostawiam wam. Ciekawą kwestią jest to, jak Kira odnalazła Luke'a. Problem ze szkicami, które są poświęcone temu wątkowi, polega na tym, że powstały one krótko po tym, jak Lucas sprzedał swoją firmę Disneyowi, więc nie mamy całkowitej pewności, czy to jego pomysł. W każdym razie ze szkiców i ich opisów dowiadujemy się, że Kira miała udać się do znajdującego się pod wodą wraku drugiej Gwiazdy Śmierci. W niej, a konkretnie w sali tronowej Imperatora, znajdowały się dane prowadzące do rozsianych po galaktyce świątyń Jedi i to dzięki nim młodej wojowniczce udało się namierzyć Skywalkera. Ale tak jak powiedziałem, nie mamy pewności, czy to był pomysł Lucasa. Okej, ale co wiemy jeszcze na pewno? Harrison Ford w jednym z wywiadów wyjawił, że kiedy George namawiał go do powrotu do roli Hana, zapewniał przy tym, że postać Solo zostanie uśmiercona. Ford nalegał, żeby Lucas zabił Hana jeszcze w powrocie Jedi, ale reżyser odrzucił wtedy ten pomysł. Jednym z powodów, dla których aktor zgodził się wrócić w trylogii sequeli, była obietnica, że jego postać zginie. Uważał, że to nadałoby jego bohaterowi większej głębi. Michael Arndt zdradził, że Han miał zginąć nie wcześniej niż w epizodzie 8, a przynajmniej takie było założenie w wersji scenariusza tworzonego pod nadzorem Lucasa.
Trylogię sequeli z trójki bohaterów oryginalnych filmów miała przeżyć jedynie Leia, która po śmierci Luke'a kontynuowałaby jego misję odbudowy zakonu Jedi. Tyle wiemy o wizji George'a Lucasa, jak widać część jego pomysłów została wykorzystana w filmach Disneya, choć w zmienionej formie. Być może pełniejszy zarys jego historii poznamy w przyszłości. W końcu sam Hamill powiedział, że chociaż Lucas nie miał gotowych scenariuszy, to dokładnie wiedział, w jakim kierunku ma podążyć historia nowych filmów i co ma się w nich wydarzyć. Pozostaje więc czekać i liczyć na to, że kiedyś sam George zechce opowiedzieć nam więcej na ten temat. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o pomysłach Lucasa i czy którykolwiek z nich wykorzystalibyście w filmach, które ostatecznie powstały. Jeśli podobają Ci się materiały na tym kanale, klasycznie zachęcam do zasubskrybowania go i kliknięcia w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o kolejnych filmach. Na teraz to byłoby na tyle i niech moc będzie z Wami.